No.
Łukasz Kramarczyk, workout numer drugi, to 99 Problems. Tak, nie? Sztanga 20 kg.
Czemu nie chcę się wyostrzyć?
Łapać się ciężko. Co, nie wyostrzyło się?
No nie, nie chcę się wyostrzyć.
Plate 45 LBS-ów.
No.
Z drugiej strony 10. Druga strona to samo. Wiosło.
Już? 3, 2, 1, góra. Nie! Kurwa! 3, 2, 1, hop! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Oddech, ciśniesz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Ej, a może tak sztangą odbijać na tych martwych?
Oddech.
No tak trzymaj, takie tempo.
No dobrze, trzymaj, trzymaj, trzymaj takie tempo.
Tak jest.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Tak jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dawaj, oddech.
Dawaj, dawaj, dalej.
Ciśniesz.
Góra, góra, góra.
9, 10, 11, 12, 13, 14. Kończysz jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ostatni, dawaj, dawaj, dawaj.
Tak jest.
Dobrze. Dziewiąty, dwa, 15 już. Dawaj, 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 dawaj.
Długie ruchy, ciągnij, ciągnij. Dalej?
Dobrze. Znaczy, żeby było do odciny. <laughs> Dobrze.
Zajebiście, ciśniesz.
Dawaj, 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 dawaj.
Dziewiątka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, jeszcze raz.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Tak jest.
Góra. Od razu górę.
Dziewiątka.
Obroty musi wejść.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jeden. 4.
Dalej, dalej.
Mocno wiosło. Dawaj, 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 dawaj. Nie masz tyle.
Dawaj długie ruchy, dawaj. Mocno. 6, 7, 8, jeszcze raz, dawaj.
I ostatnie.
Tak jest.
Tak jest. I wiosło od razu. Do odciny.
Tylko dziewiątka, ciśnij już, kręć.
Dawaj mocniej, mocniej. Dawaj, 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 dawaj. Mocniej girami, dawaj. 5 kalorii.
Dawaj, dawaj, ciśniesz do końca.
Ciśnij jeszcze, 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 jeszcze. Końcóweczkę masz, dawaj.
Jeszcze jedna, dawaj, dwie.
Jeszcze dwa machnięcia, dawaj jeszcze jedną mocne. Na chuj to przerywasz.